Witam, Paweł Gwardys. Masz wybór, kolejny odcinek serialu firmy Active. Jesteśmy w fazie zielonego pąka. Myślami jesteśmy już przy kwitnieniu. Dlatego dzisiaj chcę zaproponować nowe preparaty, które będą dostępne w naszych sklepach. Preparaty włoskiego producenta firmy Elgobi, bardzo uznanego w Europie i na świecie. Spotykamy się i słyszymy bardzo dobre komentarze producentów owoców, jeśli chodzi o skuteczność tych preparatów. Są to preparaty algowe, troszkę inne niż dostępne w tej chwili na naszym rynku. Mówiąc już o szczegółach, powiem, na czym polega ta ich specyfika i czym różnią się od tych preparatów. Pierwszym preparatem, o którym chcę powiedzieć, to jest preparat Alga Mix BMG. To jest koncentrat algowy z dodatkiem boru, magnezu i molibdenu, czyli bardzo dobrze wpływający na okres kwitnienia. Stosujemy ten preparat w okresie różowego pąka i początków kwitnienia. Pierwiastki bor, molibden powodują większą żywotność pyłku, czyli przedłużają jak gdyby możliwość zapylenia, co jest bardzo istotne przy niekorzystnych warunkach w czasie kwitnienia, ale jednocześnie algi stymulują wigor, stymulują wzrost i działają antystresowo. Drugim preparatem, o którym chcę powiedzieć, to jest preparat Alga CA. Jest to też koncentrat algowy, który ma dodany wapń. Wapń bardzo skoncentrowany, czyli mamy tam bardzo dużo wapnia. Ten preparat stosujemy, zalecamy stosować pod koniec kwitnienia i tuż po kwitnieniu. Zaletą tego preparatu to jest wysoka zawartość wapnia, który z kolei uruchamia tak zwaną pompę auksynowo-wapniową, która powoduje wzmożenie, zwiększenie pobierania wapnia przez korzenie, a to jednocześnie przekłada się na większą zawartość wapnia w liściach i w czasie dojrzewania owoców większą zawartość wapnia w owocach, a to wiadomo będzie skutkowało niższym porażeniem przez gorzką plamistość podskórną. I trzeci preparat to jest Seaweed, czyli mieszanka kilku alg, którą zalecamy stosować po kwitnieniu. I zalety tego preparatu polegają na tym, że bardzo mocno stymulują roślinę, a szczególnie zawiązki, które są na drzewie i bardzo mocno stymulują komórki do intensywnego podziału, co przekłada się potem na zwiększenie masy naszych owoców. Jeszcze jedną bardzo ważną wspólną cechą tych preparatów to jest ich ciężar właściwy. 5-kilogramowy pojemnik waży nawet powyżej 7 kg, czyli no, to znaczy, że tam mamy naprawdę dostępnych dużo tych korzystnych substancji. Jeszcze jedna wspólna cecha to cena. Cena na poziomie preparatów algowych z wyższej półki, które mamy dostępne w tej chwili na rynku, ale dodatkową wartością dodaną jest zawartość tych pierwiastków, o których mówiłem, czyli nie trzeba już robić dodatkowych zabiegów pierwiastkami, które są już obecne w tych preparatach. Zapraszam do naszych sklepów, zapraszam do oglądania następnych naszych odcinków. Do zobaczenia.